Każdy fotograf zna ten problem. Wracasz z pleneru, otwierasz zdjęcia i nagle na niebie, w wodzie albo takich jednolitych powierzchniach pojawiają się tajemnicze kropki. Winny? Kurz na matrycy aparatu. Do tej pory usuwanie takich zabrudzeń było bardzo żmudne, trzeba było powiększać zdjęcie i klikać punkt po punkcie na tym zdjęciu. Ale teraz Adobe wprowadziło do Adobe Camera Raw wtyczki w Photoshopie nowe narzędzie oparte na sztucznej inteligencji – usuwanie kurzu. To część panelu usuwanie rozpraszających elementów i działa w trybie wczesnego dostępu. Funkcja automatycznie skanuje Twoje zdjęcie, wykrywa takie ślady kurzu i usuwa je w kilka dosłownie sekund. W tym filmie pokażę Ci, jak działa ta nowość w A C R-ze, gdzie ją znaleźć i jak w praktyce radzi sobie nawet na trudnych ujęciach. Zaczynamy! Ja już mam otwarte Adobe Photoshop. Teraz otwórzmy sobie plik R A W, plik A R W z Sonego, który zdjęcie zrobiłem podczas mojego ostatniego wyjazdu w Alpy Zachodnie. Jak powstawały zdjęcia podczas tego wyjazdu, możecie zobaczyć we vlogach właśnie z Alp. Także zapraszam do playlisty Słowik w drodze. Klikamy sobie na to zdjęcie. Jeśli klikniemy na plik R A W, to otwiera nam się on we wtyczce Adobe Camera Raw. Ważne, aby ta funkcja działała, którą Wam pokażę, abyście mieli zaktualizowaną wtyczkę do najnowszej wersji Adobe Camera Raw siedemnaście pięć oraz jeśli klikniecie sobie tą zębatkę, wejdziecie w ustawienia, to warto też włączyć zapowiedź technologii i zaznaczyć sobie nowe funkcje S I, kliknąć OK i zrestartować Photoshop oraz Adobe Camera Raw, aby wykorzystać te wszystkie najnowsze funkcje, które są dostępne testowo właśnie w A C R-ze. Dobra, i teraz zróbmy sobie na początek taką szybciutką edycję tego zdjęcia. Włączmy sobie profil liniowy, kliknijmy sobie auto, może troszkę ekspozycję, zjedziemy w dół, delikatnie jaskrawość też. I teraz zobaczcie, pierwsze co mi się pojawia to te plamki na niebie. Jeśli przybliżymy, to zobaczymy, że tych plamek jest znacznie tu więcej i poprzednio, aby usunąć te plamki, musieliśmy wejść w narzędzie usuń, teraz włączyć sobie wyświetl plamy, wybrać sobie tym suwakiem dużą moc, żeby zobaczyć, zobaczcie, te wszystkie plamki, jest ich tu naprawdę, jest ich tu naprawdę bardzo, bardzo dużo, jak sami zresztą widzicie, ale od najnowszej wersji właśnie Camera Raw, wersji siedemnaście pięć, w funkcji usuwanie rozpraszających elementów pojawiła się nowa funkcja. Oprócz odbić, ludzi z tła, mamy także funkcję kurz. Funkcja kurz pozwala nam usunąć właśnie takie paproszki, które pojawiają się na zdjęciu bo na matrycy naszej mieliśmy jakieś paprochy, kurze i one przy robieniu zdjęć na takiej większej przesłonie, nie f jeden cztery, bo przy f jeden cztery tego nie zobaczycie, ale kiedy robicie zdjęcia krajobrazowe przy f osiem, f jedenaście albo jeszcze wyższych przesłonach f szesnaście, wtedy będziecie mieli bardzo dużo takich, ym, właśnie brudków, kurzów na matrycy, takich plamek na zdjęciu i one będą widoczne właśnie na takich bardzo płaskich powierzchniach, tak jak tutaj macie niebo, wtedy na tym niebie to jest wszystko widoczne. W tym miejscu, zobaczcie, tego tak nie, nie widzimy. To pewnie gdzieś też jest, dlatego warto dbać o czystość matrycy, warto dbać o delikatne zmienianie obiektywów z aparatem w dół, żeby te paprochy się tam nie zbierały, o czyszczenie matrycy, czy to specjalną gruszką, czy to na mokro specjalnymi patyczkami do matrycy, czy to A P S C, czy pełnej klatki. I teraz wchodzimy sobie w funkcję kurz, rozwijamy ją tym ząbkiem i zobaczcie, mamy tu po prostu tylko jedną możliwość. Kliknąć zastosuj. Po prostu klikamy zastosuj. Teraz sztuczna inteligencja ogląda to zdjęcie, skanuje całe zdjęcie, poszukuje właśnie takich punktów i je wszystkie zaznacza. Zobaczcie, w tym przypadku zostało zaznaczone kilka tych punktów. Mogłoby być faktycznie więcej moim zdaniem zaznaczone, ale te najważniejsze, te najbardziej rzucające się w oczy zostały zaznaczone i od razu zostały usunięte bez żadnych problemów. I teraz bardzo łatwo możemy przejść do dalszej edycji zdjęcia i przechodzimy sobie do edycji i już nie widzimy tych paprochów, nie widzimy tych brudków, które pojawiały się na matrycy. Ja kliknę sobie gotowe, zamkniemy sobie Photoshop, otwórzmy sobie teraz program Lightroom. W programie Lightroom, jeśli przejdziemy do funkcji usuń, to zobaczycie, że usuwanie rozpraszających elementów nie zawiera tej funkcji usuwania kurzu, ale mogę Wam zdradzić sekret, że ta funkcja pojawi się już w kolejnej, jednej z kolejnych aktualizacji, prawdopodobnie w październikowej aktualizacji, bo wszystkie funkcje, które pojawiają się testowo w A C R, potem też po tej fazie testowej przenoszone są do Lightrooma, tak jak to było z odbiciami, tak jak to było właśnie z usuwaniem ludzi z tła. I teraz, aby na tym zdjęciu zastosować właśnie też na przykład to usuwanie kurzu, bo jeśli wejdziemy w usuwanie kurzu, wyświetlimy sobie te plamy, to zobaczymy, że też tutaj te kilka plamek mamy. Możemy sobie klikać pojedynczo i nie ma problemu. Ale możemy też kliknąć sobie kontrol S albo Command S, aby zapisać te wszystkie ustawienia do pliku X M P, który znajduje się obok naszego zdjęcia, obok naszego pliku R A W. Teraz kliknąć sobie prawym przyciskiem na to zdjęcie, kliknąć pokaż w Finderze albo pokaż w eksploratorze Windows. Teraz otwiera nam się eksplorator i to zdjęcie, które wybraliśmy, przeciągamy sobie na ikonkę naszego programu Photoshop. Zostanie to zdjęcie otwarte w wtyczce Adobe Camera Raw. Teraz możemy przejść sobie do usuwania, włączyć funkcję usuwania kurzu, klikamy zastosuj Po chwili te wszystkie punkty, które najbardziej były widoczne na tym zdjęciu, które rozpraszały widza, będą automatycznie usunięte. To jest funkcja jeszcze we wczesnym dostępie, co widzicie. Ona będzie rozwijana, ten algorytm będzie ulepszany, także to z czasem będzie działało po pierwsze szybciej, po drugie bardziej, moim zdaniem, precyzyjnie. Zobaczcie, jak dużo tych wszystkich paprochów zostało usunięte. Co najważniejsze, jeśli przybliżymy sobie to zdjęcie, w tym miejscu na przykład, to zobaczcie, możemy kliknąć sobie jakiś dany jeden wybrany punkt. Powiedzmy, że klikamy sobie ten punkt. Teraz we funkcji kurz pojawią nam się dwie nowe opcje: odśwież i usuń. Możemy usunąć ten punkt, jeśli usunęło się coś, czego nie chcieliśmy, albo kliknąć odśwież, jeśli to, co widzimy, nie pasuje do naszego zdjęcia, coś jest nie tak. Możemy kliknąć, zobaczcie, odśwież i wtedy ten podgląd, to usuwanie zostanie wygenerowane ponownie. Prawda, że fajnie? Prawda, że to działa mega szybko? Ile, zobaczcie, razy musiałbym klikać na tym zdjęciu, aby to wszystko usunąć. Teraz klikamy sobie gotowe. Przechodzimy sobie do Lightrooma i w Lightroomie, jeśli klikniemy sobie na to zdjęcie, to tu na miniaturce, zobaczcie, mamy taką strzałkę do góry, która informuje nas, że na dysku znajdują się informacje, metadane zapisane w zewnętrznej aplikacji. W naszym przypadku był to Photoshop z wtyczką A C R. Wystarczy kliknąć tą ikonkę, pojawia nam się informacja, czy zastąpić te ustawienia, czy importować te ustawienia z dysku. W naszym przypadku będziemy importowali te ustawienia i teraz zobaczcie, automatycznie usunęliśmy też wszystkie te brudy, które były na matrycy. Jeśli wejdziemy sobie w podgląd statusu, e, edycji sztucznej inteligencji A I, to zobaczymy, że mamy tu funkcję Destruction Removal Dust jeszcze po angielsku, nawet jeśli używamy polskiej wersji, bo Lightroom jest w stanie odczytać te zmiany, które zostały dokonane w Photoshopie i je zastosować na zdjęciu. Co prawda tej funkcji nie ma jeszcze natywnie, czyli nie ma jej jeszcze w Lightroomie, ale jeśli dokonamy tej edycji bezpośrednio w A C R-ze, w Photoshopie, to możemy ją zaimportować do Lightrooma. Także jest to jakieś obejście, jeśli byście chcieli nadal edytować to zdjęcie sobie w Lightroomie, ale są tu pewne ograniczenia dotyczące tego, w którym momencie edycji zrobicie właśnie to usuwanie kurzu z matrycy, bo w pewnym momencie może się okazać, że będziecie musieli zaktualizować maski S I i w tym momencie właśnie to usuwanie kurzu zostanie totalnie usunięte z tego zdjęcia i nie będzie ono już na nim dostępne. Także warto mieć to na uwadze i stosować to w odpowiedniej kolejności, ale o tym pomówimy już w kolejnym filmie na moim kanale.
Mam nadzieję, że ten film był dla Ciebie pomocny. Jeśli chcesz wspierać rozwój mojego kanału, będę wdzięczny za udostępnienie tego filmu, zostawienie łapki w górę oraz komentarza pod filmem. Twoja aktywność naprawdę robi różnicę. W komentarzach możesz też podsunąć tematy, które chciałbyś zobaczyć w przyszłych filmach na tym kanale. Zerknij też na tą playlistę, gdzie znajdziesz wszystkie moje filmy, w których pokazuję kulisy mojej pracy na reportażu ślubnym oraz tę playlistę z vlogami z moich wypraw fotograficznych, gdzie nauczę Cię, jak fotografować krajobrazy. Do zobaczenia w kolejnym filmie. Cześć!